Taki oto piękny wzmacniaczyk produkcji chińskiej. Zgrabniutki, malutki, idealny na testowanie właśnie naprawionych kolumn czy to głośników. Na szybko by coś podłączyć i żeby akurat nie zajmował dużo miejsca. Idealne rozwiązanie dla naprawdę warsztatu takiego, jaki mam obecnie i, mili Państwo, można sobie tutaj dać bez problemu w moim akurat pomieszczeniu, gdyż jak sami wiecie, mam dość mocno ograniczone miejsce. Więc taki wzmacniaczyk bardzo piękny. Fakt faktem, tylko wygląda, a brzmi to tam już mniejsza o większość, gdyż, jak mówię, na szybko coś sprawdzić, podłączyć do telefonu, wejście A U X na cinche i możemy testować naprawione swoje głośniki.